Czy jestem dupką, bo zablokowałam koleżankę bez ostrzeżenia? Mam koleżankę, nazwijmy ją Anka, z którą utrzymuję kontakt głównie przez Messengera. Piszemy ze sobą czasem więcej, czasem mniej, na różne tematy. Nie nazwałabym jej przyjaciółką, ale dobrą koleżanką już tak. Parę miesięcy temu zrezygnowałam z pracy ze względu na nieciekawe środowisko i od tamtego czasu jestem na bezrobociu, szukam czegoś nowego, a finansowo pomaga mi narzeczony. Dajemy radę bez problemu. Z Anką nieraz gadałam o tym, jak mi idzie szukanie pracy. Zwykle próbowała mnie przekonać, że może lepiej iść do jakiejkolwiek, byleby mieć własne pieniądze. Ja natomiast wolałam skupić się na podnoszeniu kwalifikacji, by znaleźć pracę w branży, gdzie mam już doświadczenie, korzystając z przywileju, że dzięki narzeczonemu mam dach nad głową i mogę na spokojnie jej szukać. Tego dnia zwierzyłam się Ance, że mam mocne postanowienie, że do końca nowego miesiąca znajdę tę pracę albo umrę próbując. Terapeuta naładował mnie pozytywną energią, co dodało mi pewności siebie, jakiej już dawno nie miałam. Myślałam, że mogę liczyć z jej strony na wsparcie, ale jakże się myliłam. Zapytała mnie, co zrobię, jeśli mi się nie uda. W końcu już tak długo szukam i nic z tego nie wychodzi. Odpowiedziałam, że wtedy skupię się na tym, by znaleźć tę pracę w kolejnym miesiącu. Ona zaś zasugerowała, że powinnam obniżyć oczekiwania, iść do jakiejkolwiek pracy i szukać czegoś w branży przy okazji. Przecież to tylko osiem godzin pracy plus dwie godziny dziennie na wysyłanie C V. Choruję na depresję, o czym ona wie i nieraz jej mówiłam, że nie mogę się przemęczać, jeśli nie chcę, żeby wróciły mi objawy. Dawno mnie nikt tak nie zestresował i nie wpędził w tak ogromne poczucie winy. Zaczęłam nawet wierzyć, że jestem okropna i jak ja mogę wykorzystywać narzeczonego, skoro mogłabym już teraz znaleźć cokolwiek innego. Na szczęście moja druga połówka od razu zrobiła mi reality check, mówiąc, że mam nie słuchać takich głupot, tylko robić swoje. Poprosiłam Ankę, by przestała mnie więcej dołować, czego ona nie uszanowała, pisząc, że powinnam mieć priorytety w życiu i że według niej pójście do pracy spoza branży jest dla mnie jakąś ujmą na honorze. Po tym tekście wysłałam jej ostatnią wiadomość, że nie zamierzam tolerować takiego zachowania i zablokowałam ją. Mój narzeczony twierdzi, że to była bardzo dobra decyzja, ale ja po czasie zaczynam się zastanawiać, czy nie było to zbyt ostre z mojej strony i nie wyszłam na jakąś zołzę, tak po prostu odcinając się od niej po jednej akcji. Czy jestem dupką?